Wydaje nam się, że nigdy nie mamy na to czasu lub nie mamy wystarczająco dużo czasu, bo jakiś czas się znajdzie, ale zawsze jest coś ważniejszego. Może w wolnym czasie planujemy czegoś się nauczyć, może um, chcemy zmienić swoją ścieżkę, może uczymy się kolejnego języka, może planujemy podróż. Zawsze jest jakaś hierarchia wyborów. Tylko czasami znajdujemy się w sytuacji, w której i tak jesteśmy potwornie zmęczeni, w której nawet jeżeli zaplanujemy sobie bardzo dużo, to kończy się na tym, że prokrastynujemy, dlatego że nie mamy tej przestrzeni w głowie. To nie zawsze jest brak dyscypliny, to czasami jest po prostu jakiegoś rodzaju przebodźcowanie, które jest bardzo trudne i uciążliwe i wiem o tym doskonale. Sztuka pozwala nam odkrywać to, co dzieje się z nami, daje nam sposób na wyrażanie tego, pomaga nam zintegrować się także z naszą historią, z tym, co się dzieje wokół. Jeżeli praktykujemy ją na bieżąco, to na bieżąco aktualizujemy swoją rzeczywistość i to, kim jesteśmy w tej rzeczywistości i to, czy zgadza się to z naszymi wyobrażeniami. Łączymy się z jakiegoś rodzaju esencją pełności nas samych i jest to rezerwuar uzdrowienia i witalności. Już sama obserwacja sztuki sprawia, że czujemy się lepiej, wpływa na nas, ona nigdy nie jest neutralna i kiedy znajdujemy się w jakiejś przestrzeni typowo muzealnej czy w galerii sztuki, czujemy to bardzo mocno i są zawsze dwie ścieżki, to znaczy kiedy patrzymy na obraz, możemy podążać za ścieżką historyczną, kiedy na przykład przeczytaliśmy biografię artysty, kiedy osadzamy dzieło na osi czasu, w społecznych nastrojach um, i możemy się domyślić, czemu to służyło, co, jaka narracja jest tam zamknięta, um, co chciano przekazać, jaki, um, jaki polityczny na przykład um, wydźwięk ma ten obraz, jaki społecznie, jaki indywidualnie, jaki symbolicznie, do czego nawiązuje lub kto, kto za to zapłacił. Druga warstwa i druga ścieżka to jest ta bardzo indywidualna, wynikająca z wrażliwości, z tego, że obraz żyje, dopóki ktoś na niego patrzy i ma dokładnie tyle żyć, ile osób na niego patrzy, ile oczu, tyle ile interpretacji serc i umysłów. Więc sztuka może stać się taką tratwą, po której wspinamy się i po którą sięgamy, by, by czuć się dobrze, by zdrowieć, by nabierać kolorów. Sztuka zawsze tutaj była, w obrębie plemion, przekazywana z pokolenia na pokolenie. I człowiek nie tworzy wyłącznie na płótnie, tworzy w każdej, w każdej chwili swojego życia. I możemy tak właśnie obserwować świat i tak poruszać się po świecie, kiedy siedzimy w kuchni, kiedy tworzymy relacje, kiedy pielęgnujemy relacje, kiedy tworzymy przestrzeń wokół siebie. To nawet może być artystyczny chaos, ale ważne, żeby był zgodny z nami, bo jeżeli jest zgodny z nami, to to jesteśmy w stanie się po nim poruszać i wybronić swoje zdanie. Więc y, zawsze to poczucie siły swojej własnej, takiej indywidualności, tego, kim jesteśmy. I może się wydawać, że to niepotrzebne lub że nie ma na nikogo wpływu lub nie ma wpływu na naszą rzeczywistość, na to, jak, jak ona wygląda. Tylko że nawet ostatni raport umiejętności przyszłości i, i zawodów przyszłości pokazał, jak istotna na, w hierarchii właśnie i dla pracodawców, i na rynku pracy ogólnie jest samoświadomość, jest czerpanie motywacji, jest empatia i aktywne słuchanie. Już nie wspomnę o twórczym myśleniu, które pojawia się za każdym razem bardzo wysoko. Odporność, elastyczność, także ciekawość życia i regularne uczenie się, ciągłe uczenie się przez całe życie, co też wiąże się z elastycznością poniekąd bardzo mocno, ale także z kreatywnością. Bardzo, bardzo wysoko jest także przywództwo i wpływ społeczny. A i o przywództwo, i o wpływ społeczny bywa bardzo ciężko, kiedy nie wiemy, kim jesteśmy, kiedy nie czujemy własnego głosu, kiedy um, nie wiemy, jak poruszać się po rzeczywistości. I to nie znaczy, że mamy mieć odpowiedzi na wszystkie pytania. Wręcz przeciwnie, jeżeli nie mamy tych odpowiedzi, to warto to też zaznaczyć i nie czuć, że jesteśmy na przegranej pozycji, bo to o niczym nie świadczy. Mamy mnóstwo innych odpowiedzi, a, a że wciąż chcemy się uczyć, to należy umieć przyznawać się do tego, co potrafimy, a co nie, lub co jest dla nas łatwe, a co jest dla nas trudne. Więc wszystko to składa się na jakąś taką jednostkę, na człowieka, na człowieka, z którym chce się współpracować, z którym chce się współpracować w fajnych warunkach. Przekłada się właśnie analityczne myślenie, kreatywność, otwartość, elastyczność, empatia, ciekawość, takie bardzo mocno humanistyczno, społeczne też umiejętności, o których bardzo dużo się mówi i na które wciąż jest potrzeba. I ta kreatywność jest bardzo mocnym fundamentem tych wszystkich umiejętności, bo to ona pozwala nam myśleć nieszablonowo, to ona pozwala nam wychodzić poza schematy, pozwala wychodzić z inicjatywą, pozwala mm, nie zamykać się też w ramach własnego myślenia, przyjmować innych z otwartością, przyjmować innych, em, rozpatrując ich em, realia, ich tożsamość także w sposób bardzo twórczy. Więc zawsze te energie się bardzo mocno przenikają i em, jeżeli chcemy być takim człowiekiem, to myślę, że ten balans, który mamy w sobie, ten kręgosłup, który oprócz em, ćwiczeń należy wzmacniać, warto wzmacniać także mentalnie. Kiedy mamy możliwość poczuć się specjalistami w jakiejś dziedzinie, a sztuka jest taką, taką dziedziną, która przyjmie nas y, Od tu i teraz, bo w kreatywności, w sztuce nie ma konkurencji, to znaczy nic nas nie goni. Nie ma też narzuconych ram i schematów. Jest to coś tak twórczo wolnego i dziecięco wolnego. Kiedy patrzymy sobie na, na porozrzucane przedmioty, na których pracujemy, czy kolory, które nas inspirują, czy właśnie kolaż, czy, czy jakiegoś rodzaju podkład, faktura, to widzimy, że wszystko jest zupełnie z innej bajki, z zupełnie innego świata i ma inny kolor, ma inny kształt. Musimy albo coś dopasować, albo, albo przyjąć fakt, że coś do siebie nie pasuje i zostawimy to tak, jak jest i pogodzić się z tym, albo zrobić to po swojemu, w bardzo estetyczny, w taki sposób, by odpowiadało właśnie nam. Ale zawsze w sztuce poruszamy się trochę po nieznanym terytorium, bo nie wiemy, jak to się skończy. Możemy mieć jakiś plan w głowie, ale to, jak, jak rzeczywistość na to odpowie i jak materiały na to odpowiedzą, nie jest zawsze równoznaczne z tym, co pojawiło się w naszej głowie. I najlepsze jest to, że to bez znaczenia tak naprawdę, że to też wiele mówi o nas, a później przekładamy to na pracę, na relacje, na balans, na konsekwencje w działaniu, na motywację, na regulację emocji, na czerpanie przyjemności z codzienności, na zabawę z innymi, na jakość życia.